A tu mała transmisja, relacja na żywo spod, spod, spod syn.
Pan jest posłem? Pan jest posłem już jeszcze?
Yy, byłem, byłem, byłem.
A nie wie pan, co się dzieje w ogóle? Tak na...
No teraz jest posiedzenie Sejmu.
Ale w ogóle wie pan, no pod tą pandemią, co oni tam ukrywają.
A co ukrywają?
No.
No to wie pan, powiem panu, powiem panu, e, to jest bardzo wygodna sytuacja dla władzy.
Cały świat właściwie. <laughs> Ja trochę oglądam to, co mówi Trump, ja tam, tam trochę, wie pan, nie? Wiem, nie?
Po pierwsze dlatego, że, że się może tłumaczyć z, z kryzysu, bo kryzys y, mówi, a jest, jest wirus, więc co my możemy zrobić?
Dla każdej władzy, nie? No.
A po drugie, może przykręcać śrubę ile chce, nie obywatelom.
No teoretycznie tak, no ale to niech wprowadzą stan wojenny, tak?
Jesteśmy w tej chwili jedynym państwem...
Albo wyjątkowy przynajmniej, tak?
A oczywiście, właściwie chciałem powiedzieć, że jesteśmy w tej chwili jedynym państwem na świecie, gdzie jest
No.
Dobrze, dziękuję wszystkim jeszcze raz za przybycie.
stan wojenny bez wprowadzania.
Dziękuję za ten dzielny spacer spod...
Policja informuje. Mamy stan epidemii. Pozostając w tym miejscu,
Bardzo prosimy, żeby policja nie przedłużała już naszego pobytu. Jesteśmy zmęczeni, narażeni na koronawirusa, więc prosimy o wyłączenie tej szczekaczki. Już wszyscy znamy te teksty. Więc dziękuję wam wszystkim za ten spacer, dziękuję za te rozmowy i teraz...
uwaga, uwaga! Policja informuje.
Tutaj całej Polsce.
Mamy stan epidemii.
Po pierwsze ustaliliśmy, Mateusz Morawiecki kłamie i chcemy, żeby przestał kłamać.
Pozostając w tym miejscu,
Nie ma żadnej pomocy dla przedsiębiorców i spotkamy się następnym razem, bo dzisiaj daliśmy sygnał wszystkim, że policja się boi, a nie my! I dzi- A jeżeli się boi policja, to znaczy, że tam ci wszyscy w tym budynku też drżą. Następnym razem będzie tu nie pięć, nie dziesięć, ale sto tysięcy przedsiębiorców, którzy są oszukiwani i okradani przez Mateusza i pisowską bandę.
narażają się na odpowiedzialność karną.
Przede wszystkim chcemy dzisiaj jasno powiedzieć, że troszczymy się o naszych pracowników.
Chroń siebie.
I chcemy, żeby wszyscy mieli świadomość, że Mateusz Morawiecki chce was pozbawić pensji, która ma być wypłacona do dziesiątego maja. Robi wszystko, żeby nam nie pomóc, chociaż my nie chcemy od niego pomocy, tylko odszkodowań za straty, które spowodował. Tak więc, drodzy pracownicy, miliony pracowników, to od was zależy, czy przyłączycie się do nas za tydzień, jeżeli nic się nie zmieni. Od waszej aktywności zależy, czy dostaniecie pensję w maju. Rząd chce was tych pensji pozbawić. Ustaliliśmy dzisiaj także na naszym biznesowym spotkaniu, że powstanie partia przedsiębiorców, bo te polityczne łajzy boją się tylko wtedy, kiedy mogą stracić stołek, kiedy uciekają im procenty poparcia. Więc chcemy pokazać, poza wszelkimi sporami ideologicznymi, światopoglądowymi, chcemy pokazać, że zanim wrzucimy Głos do urny!
W tym miejscu narażasz na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych.
Policzymy, ile nas okradają i te podatki, te przepisy skarbowe, te odszkodowania, które mają nas wypłacić, będą najważniejsze podczas naszego głosowania.
Prosimy o opuszczenie tego miejsca.
Niech liczy się z tym Andrzej Duda, niech liczy się z tym Jarosław Kaczyński, bo te świetne słupki poparcia znikną, okażą, okażą się zwykłą mgłą poranną.
Uwaga, uwaga! Policja informuje.
I to jest nasz przekaz.
Mamy stan epidemii.
Dbamy o pracowników, będziemy dyscyplinować przeciw polityków.
Pozostając w tym miejscu, narażasz na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych.
Dziękuję wszystkim zebranym.
O opuszczenie tego miejsca.
Pamiętajcie, że liczcie się z tym, że panowie w niebieskich mundurach wykonu- wykonują swoją pracę i przełożenia tych pomocników Jarosława będą próbowali was jeszcze zastraszyć.
Chroń siebie. Uwaga, uwaga! Policja informuje.
Życzę wam spokojnego powrotu do domu.
Mamy stan epidemii.
Dziękuję wam bardzo za ten udział. Do widzenia.
Pozostając w tym miejscu, narażasz na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych. Prosimy o opuszczenie tego miejsca.
Panowie, przestańcie to robić. No gdzie tu jest oficer prowadzący? No to już pod pałacem było.
Chroń siebie.
Ci ludzie są już po trzy cztery razy spisywani. To jest... Co wy robicie?
Uwaga, uwaga!
To jest organ zaufania publicznego. No co z wami jest? Właśnie się rozchodzimy. To znowu chcecie nas tu skupić.
Mamy stan epidemii.
Jeszcze mamy stać i się narażać na zarażenie. Już wystarczy, poświęciliśmy się dla Polski, żeby ratować miejsca pracy.
Osoby łamiące przepisy porządkowe narażają się na odpowiedzialność karną.
Dajcie spokojnie ludziom wrócić do
Chroń siebie i bliskich. Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Osoby łamiące przepisy porządkowe narażają się na odpowiedzialność karną.
No i tak to właśnie wygląda, szanowni państwo.
Uwaga, uwaga!
Tutaj zgromadzenie biznesowe
Policja informuje.
dobiega powoli końca.
Mamy stan epidemii.
Tym razem pod Sejmem.
Pozostając w tym miejscu, narażasz na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych.
A policja nas ciągle ostrzega o epidemii.
Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Chroń siebie i bliskich.
Obrazki z Warszawy w czasie obłędu dwa tysiące dwunasty.
Uwaga, uwaga!
Do zobaczenia.
Policja.